Cześć, z tej strony kador, to jest kolejny gameplay z serii drugiej z gry Farming Simulator 15. W dzisiejszym odcinku będę kontynuować akcję obornik. W poprzednim gameplayu zajmowałem się wyrzucaniem, wypychaniem, wywalaniem obornika z obory dla krów, właśnie tutaj, a w dzisiejszym odcinku zajmę się wywozem obornika na pole, bo w przyszłości zwieńczeniem akcji obornik będzie po prostu ładowanie tego obornika, co będzie na polu, na rozrzutnik, no i po prostu rozrzucaniu. Tak więc jest to trzyczęściowa akcja obornik, pełnoprawna. Takiej właśnie tak złożonej akcji obornik jeszcze w Farming Simulatorze 15 nie robiłem, więc mam nadzieję, że wyjdzie to wszystko fajnie. Zetorek ten sam, którego używałem w poprzednim odcinku, kiedy wywalałem gnój. Teraz jeszcze mam drugi traktor, czyli drugi zetorek, też fajny. Już go kiedyś używałem, więc tak jakby powrócił na moją farmę. A, zmniejszyłem pojemność wideł, słuchajcie, bo jak widzicie, one mają pojemność 2000. Oryginalnie one mają 4000, ale mówiłem w poprzednim odcinku, że zmniejszyłem ich wartość, ich pojemność do 3000, bo tak po prostu było fajnie, wtedy było za dużo. No i teraz jeszcze zmniejszyłem do 2000, bo strasznie mi się podobają te widły, ale no moim zdaniem jednak 3000 to za duża pojemność na nie i nawet te 3000, mimo iż zmniejszyłem, to jest trochę za duża pojemność i za szybko by mi za szybko te wywożenie obornika by mi poszło na ładowanie go na tą przyczepę. Więc po prostu chciałem, żeby było bardziej realistycznie, żeby to zajęło trochę więcej. Przyczepę też jakąś ściągnąłem, no fajną, dość, pojemność 8000 litrów, można na nią właśnie wywozić obornik. Znaczy można na nią ładować obornik. Plus ściągnąłem sobie znowu mod wysypywania wszystkiego, gdzie się chce, czyli ten, zawsze zapominam, jak on się nazywa. Tip Trigger czy Hip Tip Trigger, <laughs> nie pamiętam jak on się nazywa, ale no mod wysypywania wszystkiego, gdzie się chce. Oczywiście standardowo linki do wszystkich maszyn znajdziecie w opisie do filmiku. A, chyba przyczepa już jest pełna, z tego co widzę. Ta, już jest pełna, dobra, no 8000 litrów, więc aż tak dużo się na nią nie załaduje. No dobra, wsiadam do traktora, do również fajnego zetorka, no i wywożę obornik na pole. Niestety to pole, na które będę wywozić obornik, jest dość blisko farmy. Tak blisko, że równie dobrze mógłbym teraz mieć na przykład rozrzutnik, ładować na rozrzutnik i od razu rozrzutnikiem rozrzucać obornik, no bo żeby taka akcja się opłacała, te pole musiałoby być trochę dalej od farmy, ale słuchajcie, po prostu tutaj miałem zasiane zboże, na które było, te pole właśnie opryskiwałem w odcinku z opryskiem, więc postanowiłem to po prostu wykorzystać, no i skosić tutaj na szybko, bo nie chciałem się robić kolejnych żniw, bo było niedawno i postanowiłem, że no wykorzystam okazję, że te pole jest tutaj, nawet że jest tak blisko farmy, ale postanowiłem, że to właśnie tutaj zrobię rozrzucanie obornika. No więc tak, myślę, że tutaj będzie dobre miejsce. Dobre miejsce na ten obornik. Tak wyczaiłem. Nie no, jakoś pasuje mi w tym miejscu. No więc teraz tak, mod wysypywania wszystkiego, gdzie się chce. No on działa tak, że trzeba wcisnąć Ctrl. No i pojawia się taki specjalny znacznik. Teraz przytrzymując Ctrl, to w sumie może mały tutorial, jak ktoś jeszcze nie umie go używać. No więc tak, przytrzymując klawisz Ctrl, klikamy klawisz T i zmieniamy, możemy sobie ustawić, w którym miejscu chcemy, żeby którym bortem właśnie się wysypywał obornik, w którym miejscu chcemy utworzyć trigger. No ja sobie ustawię, że chcę tutaj. I teraz, żeby utworzyć ten trigger, czyli żebyśmy mogli w tym miejscu wysypać, musimy nadal przytrzymać klawisz Ctrl i kliknąć R. No i jest trigger utworzony. W prawym dolnym rogu pojawiła się opcja, że możemy tutaj wysypać. Zresztą w lewym górnym rogu, jak jest sterowanie, również się pojawiło, że pod przyciskiem Q możemy rozładować. No więc rozładowuję. No niestety animacji wysypywania obornika nie ma ta przyczepa. Animacja zboża ma, bo patrzyłem, animację zboża. No jak widać wysypał się, tutaj utworzył się trigger i tutaj wyrzuciłem ten obornik. No niestety jak widać ta kubka jest dość mała, więc trzeba będzie go trochę tutaj nawieść. No i to też się tak tworzy, że koła muszą przez to przejechać. To powinno się moim zdaniem ten trigger tworzyć troszeczkę dalej od przyczepy, bo jak już się ta górka usypie, to przyczepa w niej stoi i tak jakby musi przez to przejeżdżać, więc moim zdaniem ten trigger się powinien tworzyć troszeczkę dalej od przyczepy. No ale niestety tak nie jest. Na szczęście da się przez to spokojnie przejechać. Więc teoretycznie nie ma problemu. No dobra, trochę tego obornika tam nawiozę, ale też raczej nie za dużo, bo no pole, jak widzieliście, nie jest jakieś specjalnie duże. Wypatrzyłem sobie nawet dość fajny rozrzutnik, no ale go jeszcze nie mam na tym odcinku. Rozrzucać obornik będę w następnym. I tak właśnie zakończy się moja akcja obornik, dość duża.
Właściwie to co ja będę robił po tej akcji obornik? W sensie, no rozrzucę tam obornik, więc na tamtym polu, więc wypadałoby ten obornik zaorać. Wypadałoby zrobić być może orkę po oborniku. No i to nie jest jakiś głupi pomysł. To nie jest głupi pomysł, taka orka po oborniku. Na szczęście akurat na tej mapce orka po oborniku już, z tego co chyba się orientuję, działa prawidłowo. Zresztą tak samo jak na typowej polskiej wsi V3, bo kiedyś, a mam to nadal kurde w pamięci, chciałem zrobić orkę po oborniku na Bolsiowie V6.1, bo wtedy zrobiłem taką właśnie małą akcję obornik, tylko o rozrzucaniu obornika i myślę, a kurczę, zrobię sobie orkę po oborniku, powinno być fajnie. I dupa, tam ten mod nie, co ja gadam, ten mod obornika był jakiś zepsuty, w sensie, no był tam wgrany mod obornika, czyli obornik, chyba przyczepa znowu jest pełna, czyli obornik, no. Czyli obornik pojawiał się na polu po rozrzucaniu, czyli był mod obornika wgrany, ale ten obornik nie znikał po orce. I to był błąd, który, w sensie ja tam mogłem sobie orać pole, tekstura pola zmieniała się na teksturę już po orce, ale obornik nie znikał, był cały czas na polu. No i to niestety sprawiło, że no nie udało się zrobić tam orki po oborniku, no bo nie było jak, to było bez sensu kompletnie, jak ten obornik nie znikał, bo to było zepsute. No ale na szczęście już tutaj chyba takiego problemu nie ma, więc spokojnie powinno się dać tutaj zrobić orkę po oborniku. No i teraz jak to będzie? Czy tutaj będę mógł wysypać jeszcze raz? O, jest. Czyli ten trigger jest wielokrotnego użytku, można powiedzieć. Mogę tu kilka przyczep wysypać. Bo jakoś już kiedyś robiłem wywóz obornika na typowej polskiej wsi V3. Nie. Co ja gadam? Na Bolsiowej V6.1. No, sorry, sorry. Robiłem kiedyś wywóz obornika. To tam jakoś nie mogłem natrafić drugi raz na ten trigger, żeby wysypywać, to utworzyłem. To tworzyłem, co każdą nową przyczepę tworzyłem nowy trigger. No fajnie to wyglądało, ale skoro tak się da, to mogę to zrobić coś w ten sposób. No dobra, ten zetor tu teraz stanął, no w sensie ja stanąłem i teraz jak ja tu zajadę? Aha, dobra.
No a ten zetor się jeszcze długo odpala <laughs> oczywiście. No, dopiero teraz mogę jechać. No mówię, odpalanie jest realistyczne, ale no bywa upierdliwe, jak ktoś chce na szybko ruszyć i podjechać. No ten też się długo zapala. O, dopiero teraz. Okej. No i co? No i ładuję dalej. No ale stanąłem teraz, słuchajcie, super. Dalej się chyba nie dało. No, strasznie daleko jakoś stanąłem. No trudno. Czasami ja się za bardzo rozpędzam w połączeniu z może nie aż tak super szybko hamującym zetorem, to sprawia, że wjeżdżam w tą przyczepę. A na szczęście jakoś ten traktor przenika przez nią, przez te borty, więc nie ma, słuchajcie, żebym ja ładował obornik na przyczepę albo do rozrzutnika, czy grał na modach, czy na oryginalnych maszynach, to nie było chyba razu, żebym ja ani razu w tą przyczepę nie wjechał. No tak to jest, słuchajcie, jak się gra, no w realu wiadomo, no to trzeba naprawdę bardzo uważać, bo to jednak można jakieś ewentualne uszkodzenia wywołać. No ale w grze to czasami człowiek po prostu się aż tak za bardzo nie angażuje, nie stara. I tym to jest właśnie spowodowane. Wysypałem trochę obornika tutaj. No dobra, czyli przyczepa znowu jest pełna, już sobie naładuję pełne widły, żeby już były na następny raz. A tutaj właśnie też jest tak, że... A to w sumie zaraz o tym powiem, bo teraz już nie mam jak tego pokazać. A jedną ciekawą sprawą jest to, że na Boluśowie V7 zboże, jak już urośnie, to jest, słuchajcie, tak gęste. Zobaczcie, jak ono jest gęste, po prostu, co sprawia, że wygląda naprawdę fajnie. Jest to wiele gęstsze niż zboże na oryginalnych mapach. No co sprawia, że lepiej wygląda, aczkolwiek jest to kolejny element, tak jakby sprzętożerny. Bo jak się kołysa te zboże, no to wiadomo, jak tego jest dużo, dużo do obliczenia dla procesora, no to wiadomo, gra potrafi trochę przymulić. Przykładem jest właśnie to, że często w grach się zboże można zaliczyć pod ten sam typ praktycznie co trawę, między innymi w grach. Znaczy zboże to nie trawa, ale zaraz powiem, o co mi chodzi. No, że w grach często zwiększenie na przykład gęstości trawy lub wyświetlania, odległości wyświetlania potrafi znacząco obniżyć FPS-y, no bo renderowanie takiego każdego krzaka trawy, czy tam kępy trawy, no to a jak zwłaszcza, że trawy jest bardzo dużo, to potrafi trochę pochłonąć właśnie mocy obliczeniowej komputera. Dlatego w farmingu takie gęste zboże na pewno lekko FPS-y może powodować lekki spadek FPS-ów. Przykładem jest chociażby Crysis 3. Crysis 3 był tak rewolucyjny, można powiedzieć graficznie, w pewnym sensie, że był rewolucyjny, jeżeli chodzi o trawę, Crysis trójka, bo w Crysisie trójce, jak ktoś grał, no to będzie wiedział, o co mi chodzi, jak ktoś nie grał, to polecam, szczerze mówiąc, serię Crysis bardzo lubię. Crysisa trójkę również polecam. W Crysisie 3 było z trawą tak, że każde źdźbło trawy, to chyba jeszcze nie jestem pewien, ale chyba w żadnej grze wcześniej tego nie było. Każde źdźbło trawy było renderowane oddzielnie, miało oddzielnie było, że tak powiem, liczone przez procesor, czy też właśnie oddzielnie renderowane, może to jest lepsze słowo, co sprawiało, że jak było takie misje, gdzie było dużo trawy, to potrafiły nieźle przymulić komputer, słuchajcie, bo każde źdźbło trawy jak było tak oddzielnie renderowane, bo tutaj no to jest tak, że zobaczcie, no tutaj się ruszają całe krzaki tej trawy na przykład, czy też zboża. To nie jest, że każdy na przykład kłos, czy każda łodyga się rusza oddzielnie, tylko to takie są zbite tekstury, no zbite modele, które się razem tam falują, ale każde źdźbło, słuchajcie, trawy w Crysisie 3 było renderowane oddzielnie. Sprawiało to naprawdę niesamowity efekt, to robiło na mnie i strasznie mi się to podobało, ale jednak pochłaniało dużo, potrafiło zmulić grę po prostu. No ale mówię, to było dość ciekawe, że każde źdźbło, kurde, było oddzielnie renderowane i naprawdę fajnie to wyglądało. Ale to też pokazywało, jak gra potrafi, jak na przykład trawa w grach potrafi być jako element graficzny dość, jakby to powiedzieć, no dość wymagająca, dość obciążająca komputer. Między innymi jest też na przykład w Wiedźminie 3, gdzie trawa jest, również pochłania dużo, potrafi FPS-ów zabrać. No jest wiele przykładów takich gier. Dlatego w farmingu na przykład 17, jak będzie jeszcze realistycznie na przykład zrobione zboże, że będzie gęściej na polach, albo że trawa też będzie jakoś jeszcze lepiej zrobiona w farmingu 17, to może to być przyczyną ewentualnej słabszej optymalizacji.
Albo może czasami przymulić, jak będziemy mieli całą mapę na zbożu. Różnie bywa, ale też jakimś znawcą nie jestem. No właśnie, co miałem powiedzieć? Otóż to, że na przykład chciałbym teraz o tak o zacząć ładować od dołu obornik, tutaj brać. Się nie da. Widzicie, on się nie pojawia na widłach. Dopiero u góry. O, dopiero u góry on się zaczyna pojawiać na widłach. Tak tutaj to jest zrobione. Na Bolusie V7. Z początku właśnie nie wiedziałem, o co chodzi. Chciałem brać od dołu, myślę, co jest, nie działa. Podjechałem kawałek właśnie dalej. No i już. No i wtedy już był obornik na widłach. Pojawił się na widłach. A, pełna przyczepa znowu. No to jadę znowu na pole i myślę, że być może będzie to już ostatnia przyczepa. Myślę, że tyle obornika mi wystarczy. Tak zakładam. Bo jak wspomniałem, pole nie jest duże. Jak ewentualnie na jakiś mały kawałeczek nie starczy, no to wtedy pojadę na szybko z rozrzutnikiem na farmę, bo to nie jest daleko. Równie dobrze mógłbym tak od razu zrobić i wtedy się doładuje ten rozrzutnik. No ale po prostu chciałem zrobić taką, nawet że to pole jest blisko i nie opłaca mi się tego robić, to i tak chciałem zrobić taką fajną, pełnoprawną akcję obornik. No. I teraz to wygląda. Dobra, obornik na polu jest. Więc w następnym odcinku będzie już zwieńczenie akcji obornik, czyli jego rozrzucanie. Tak więc w tym gameplayu to już byłoby wszystko. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!